A zatem, jeśli po dwóch do trzech lat te pieniądze zostaną, bo muszą być w świetle takiego orzecznictwa zwrócone, to, szanowni państwo, w takiej sytuacji te odsetki będą znacznie przewyższały koszty, powiedzmy sobie, obsługi prawnej przeciwników, które to koszty zostały, którymi to kosztami zostały obciążone organy sanepidu. Pomijam już fakt, który tutaj w ogóle nie znalazł miejsca. Chodzi o koszty, jakie poniesie Polska, czy też ponosi, ponosić będzie polska gospodarka w związku z tak zwanym lockdownem. Tylko Konfederacja Korony Polskiej, pan Grzegorz Braun i Konfederacja Wolność i Niepodległość sygnalizowały od samego początku absurd i bezsens wprowadzania lockdownu. Bezsens z punktu widzenia gospodarczego, z punktu widzenia zdrowotnego i z punktu widzenia prawnego, proszę Państwa. Gospodarczo to wprowadzenie tego lockdownu nie tylko zresztą w Polsce pokazuje, że jest praprzyczyną, główną praprzyczyną szalejącej obecnie inflacji, upadku wielu przedsiębiorstw, wielu tragedii rodzinnych. Znane są przypadki, że wielu przedsiębiorców popełniało samobójstwa, ponieważ nie byli w stanie wytrzymać tych warunków, jakie zostały narzucone i egzekwowane przez sanepid, proszę Państwa. Tak zwane tarcze osłonowe to był kolejny gwóźdź do trumny polskiej gospodarki, to była kolejna praprzyczyna szalejącej, jeszcze raz podkreślam, w chwili obecnej inflacji. Zresztą nie tylko w Polsce, w całym, na całym świecie, tam gdzie tego typu mechanizmy były uskuteczniane. Jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, każdy, każdy lekarz, który się nie bał, który nie był zastraszany, stwierdził, że wprowadzanie lockdownu, wprowadzanie obowiązkowych maseczek ochronnych rzekomo jest absolutnie wręcz niepożądane, nie wnosi niczego nowego i dobrego dla organizmu. A ostatnio, o dziwo, proszę Państwa, na łamach Gazety Wyborczej yy, pojawiła się, pojawiło się stanowisko wielu lekarzy, którzy stwierdzili, że noszenie tak zwanych maseczek ochronnych yy, jest szkodliwe, bo działa przeciwko odporności organizmu osoby noszącej te maseczki. A przypomnę, że zwłaszcza stręczono, użyję tego słowa, te maseczki osobom starszym. No i kwestia prawna. Tutaj jako prawnik mogę się, powiedzmy sobie, może szerzej wypowiedzieć, ale nie chciałbym tutaj wyprowadzić wywodów prawnych. Bardzo ciekawe są treści uzasadnień orzeczeń wojewódzkich sądów administracyjnych, zwłaszcza Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Opolu, który tu niejako pierwszy przetarł ten szlak, wskazując na to, że rozporządzeniami, czyli aktami niższego rzędu, usiłowano ograniczyć prawa obywatelskie przedsiębiorców polskich. Rozporządzenie jest aktem normatywnym niższym niż ustawa. Ono winno tą ustawę wyjaśniać, uzupełniać, natomiast nie może jej zastępować. To jest rzecz, którą wykłada się na drugim, trzecim roku studiów prawniczych. Aż dziw bierze, że ministerstwo, że rząd yy, o tym nie wiedział i dzisiaj pan premier Morawiecki mówi, że władza Myśmy nie wiedzieli, co robić, prawda? Cała Europa w tym zakresie początkowa brodziła w jakichś takich, powiedzmy sobie, niejasnościach, nie wiedziała, jak się zachować, jak postępować, chodziła niejako po omacku. To nieprawda, proszę Państwa. Konfederacja Korony Polskiej i Konfederacja wyraźnie stwierdzały od samego początku i wskazywały na niewłaściwość tego typu postępowań w tych trzech aspektach: zdrowotnym, gospodarczym i prawnym. Tylko że nikt nie chciał nas słuchać. No to w tej chwili mamy niestety to, co mamy, a te pół miliona, o których mówią dziennikarze R M F F M, nie licząc odsetek od kosztów, które trzeba będzie zwrócić, a przede wszystkim od zrujnowanej gospodarki i szalejącej inflacji, no to jest taki wierzchołek góry lodowej. Bardzo serdecznie dziękuję. Czy Państwo macie jakieś pytania? Dziękuję uprzejmie i życzę Państwu miłego dnia. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. No jakość niestety jak nie zawsze dopisywała nam i tym razem, więc e, przepraszamy bardzo za wszystkie te niedociągnięcia, bo czasami głosu nie było, czasami coś brakowało. Mhm, dziękuję. E, więc, e, e, no, ale jest ogrom rzeczy. Widać, że w każdym prawie mieście wojewódzkim e, jest, e, jest sprawa. Jest wiele spraw mm, na poziomie Polski. Jest wiele spraw na poziomie Polski. Mówiliśmy o wybaczeniu. No, z drugiej strony, jeżeli mamy kogoś, kto zrobił krzywdę drugiemu, też no, fajnie, że obie strony przeżyły, że jedna usłyszała od drugiej, że czuje to, że jednak skrzywdził.
Ale tu zamieniamy jakby rolę, bo tu chodzi o to, żeby, ale tu chodzi o to, żeby z pokorą przyznać się do błędu, a druga osoba nie żądała wybaczenia, bo wtedy ona się stawia
Z pokorą. A, nie może, nie może żądać. To nie może być żądanie, proszę Państwa.
przeproś na zasadzie.
Nie, przeproś, to brzydkie. To jest niby to takie przeproś, ale to wiemy, wiemy, nie? Ale ja ci jeszcze dowalę. <laughs> Bo gdzieś tam...
Chociaż, żeby trochę roz-, zmienić, te, taki jest taki żart, jak to syn idzie do ojca i mówi, tato, żenię się.
No. O.
Tak? No to przeproś. Ale, ale tato, ale o co? No przeproś. No ale, ale o co chodzi? Przecież przeproś. No, no przepraszam. Jak będziesz umiał przepraszać, nie wiedząc za co, możesz zostać mężem.
<laughs> Dobry dowcip, dobry dowcip. Natomiast z drugiej strony pamiętajmy też, że no jednak to jest fragment, czyli jakiś procent, odsetek ludzi, którzy wystąpili o swoje prawa, ale pokrzywdzonych jest dużo więcej. I teraz takim naturalnym procesem byłoby po prostu naprawienie krzywd wszystkim Polakom.
Mhm.
I sorry, przepraszam, ale znowu co, z publicznych pieniędzy? No, część macie y, jako, prawda, kary. No, ciekawe, na co te wszystkie pieniądze poszły. pięć milionów, półtora miliona, tak województwo po województwie średnio kilkadziesiąt milionów złotych. Pobrane od Polaków, na co one poszły też? <laughs> Gdzie ten wojewódzki sanepid, gdzie te publiczne pieniądze trafiły, kto za nie się tam cieszył czym? W każdym razie one są najprawdopodobniej w związku z tymi wyrokami, że dziewięćdziesiąt trzy procent jest jakby po stronie, że nienależnie pobrano. Tamci się nie zwrócili, więc raczej misją polskiego rządu byłoby naprawienie tych krzywd. Naprawienie.
Ale mówimy o nowym rządzie.
O tym starym nie, jeszcze mógłby.
Tak.
Jakby się obudził, cud się stał nad Wisłą.
Ja, Marcin, ja nie chcę sugerować, ale kiedyś nasi przodkowie Słowianie mieli bardzo ciekawy pomysł z tego powodu.
Mhm.
Taki wódz, czy, czy wojewoda, tak, czy jakiś tam na stanowisku, jak popełnił taki błąd, to był skazywany na banicję.
No.
W skarpetkach go opuszczali.
Mhm.
I teraz uwaga. I nie miał prawa wrócić
No.
do kraju, bo jeśli wróci, to każdy prosty człowiek miał prawo go zabić. To jest konsekwencja.
O ludzie.
I to były takie prawa słowiańskie, dawne, dawne.
Naturalne takie.
Oczywiście nie chcę sugerować, bo to...
Nie, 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 my nic nie sugerujemy dzisiaj takiego.
Ale, ale...
Ale wspominamy, tak, wspominamy, że takie prawa też istniały. Dobra, ja próbuję się połączyć z panem Adamem Kanią, szefem fundacji, która dzisiaj złożyła te wszystkie zawiadomienia.
Mhm. Jeszcze nie.
Mhm.
Jeszcze nie mamy możliwości.
Jeszcze nie mamy.
No, szukajmy rozwiązań tych nowych i pogrzebmy trochę w naszej prastarej historii, gdzie te rozwiązania się wtedy sprawdzały. Tak, na tysiące lat. W związku z tym, po co wyważać otwarte drzwi? Tak jak mówiłem, jeśli mamy pomysły, zróbmy bank pomysłów, które się sprawdzają, żebyśmy mogli właśnie to na całą Polskę móc te rozwiązania przedstawić ludziom i, i działajmy.
Mhm.
Tak jak mówi Grzesiu Płaczek, bez działania to samym mówieniem trochę za mało.
Przystępujmy do działania, proszę Państwa, bierzmy sprawy w swoje ręce, to ciągle mówimy, żeby wyjść z inicjatywą od swojego własnego podwórka, czyli w swoim samorządzie lokalnym, w swojej szkole, gdzie dziecko chodzi, tak jak wspominałem, do e, trójki klasowej, a potem jako jeden reprezentant wejść wyżej do zarządu tego samorządu szkolnego.
Mhm.
Dlaczego by nie brać w tym czynnego udziału? To jest proste zgłoszenie się. Ja chcę kandydować, prawdopodobnie zostaniesz wybrany, zostanie pani wybrana, więc awansujesz wyżej i potem znowu jakieś wybory, znowu chcę być w zarządzie. A więc e, nie bać się podnieść ręki, kiedy trzeba. To jest bardzo prosty przykład szkół. Tak samo potem mamy jakieś tam wybory sołtysa na wsi, nie? No to też sprawy. Teraz funduszu sołeckiego, pójść decydować. Pójść decydować na poziomie samorządu, kto będzie radnym, kto będzie burmistrzem, prezydentem i tak dalej, wójtem.
Mhm. Już można dzwonić.
Możemy dzwonić, już próbujemy się połączyć. Moment.
No szczęść Boże, no witamy serdecznie. O, mamy Cię na linii. Widzimy Cię na ekranie. No, dziękujemy pięknie za wspaniałą konferencję prasową i za to Twoje zaangażowanie w dzieło, które mamy, bo tym dziełem to jest to, powiedz o czym, co byście zrobili dzisiaj? Polskie weto.
Ja, ja również Wam dziękuję za to, że zorganizowaliście to wszystko. Jeśli tam Maciek jeszcze jest, to też dzięki Maciek, pozdrawiam serdecznie. Ja się bardzo cieszę, że to, co się wydarzyło, jest bardzo bliskie mi też osobiście, ponieważ no, troszeczkę wspomniałem o tym na konferencji prasowej. Moja aktywność taka społeczno-wolnościowa, bym to tak nazwał, w pierwszej kolejności się właściwie no, zrodziła się poprzez zaangażowanie się w akcję Otwieramy. No, jak Państwo pamiętają, akcja Otwieramy była to akcja, w której pomagaliśmy gastronomom, ale też firmom właśnie takim jak sale bankietowe, jak na przykład fryzjerzy, bo swego czasu pamiętacie, nie, nie wolno było się strzyc, bo tam atakował śmiertelny wirus. No to pomagaliśmy się otworzyć, pomagaliśmy walczyć prawnie. Ja sam kilka takich lokali osobiście koordynowałem jako, jako, jako osoba otwierająca. I fantastyczne było to, że mieliśmy takie przekonanie, że racja jest po naszej stronie, bo ja przez moje ręce przepłynęło gdzieś około trzysta wyroków do zera. Wszystkie sprawy, przez które, które, które ja byłem zaangażowany, no to, no to, no to wszystkie żeśmy wygrali z sanepidami na różnych etapach. Oczywiście sanepidy próbowały różnych sztuczek, łącznie z tym, że na przykład w jednym, w jednej z miejscowości, to, to było, to dotyczyło otwierania sali bankietowej w e, taka wioska Mchy, obok Książ Wielkopolskiego, niedaleko Poznania, tam chyba sto kilometrów. E, tam małżeństwo takie dosyć młode, dosyć mocno się zakredytowało, no tam na parę milionów i wybudowali piękną, piękną salę bankietową. No i kiedy trzeba było, kiedy trzeba było już zacząć kredyt spłacać, bo bank się już upominał, no to oni, oni nie mogli, bo, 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 bo nie mogli, bo tak rząd twierdził, że nie mogą. No i pamiętam, pani Paulina zadzwoniła do mnie z płaczem, co oni mają robić, czy jesteśmy w stanie im pomóc. I to był, to był przełom kwietnia i maja e, tamtego roku.
No więc spakowałem całą swoją rodzinę i pojechaliśmy na długi majowy weekend do, do Mchy obok Książ Wielkopolskiego. No tam była gruba akcja z sanepidem, próbowały wejść panie, próbowały sposiłk-, sposiłkować się policją. Na szczęście policja była bardzo, bardzo po naszej stronie. Wręcz no tam panie zdysk-, dyskredytowane zostały przez policjantów. E, oczywiście przedsiębiorcy tam wygrali wszystkie możliwe e, sprawy. No to panie tak były uparte, że z-, złożyły zawiadomienie o tym, że żeśmy grozili paniom, czyli żeśmy tam przekazywali jakieś groźby karalne. I byłem też w sądzie zeznawać w Śremie, bo to obok Śremu jest. No i tam sędzia też był taki zdegustowany całą tą sytuacją. Zeznałem oczywiście, że żadnej takiej sytuacji nie było, że nikt tam nikomu nie groził. Owszem, klienci, którzy wychodzili z tego, z tej sali bankietowej, bo w tym czasie w jednym z, z, w pierwszej, w pierwszym dniu funkcjonowania tej sali bankietowej były cztery imprezy. No więc myśmy chronili tych, tych klientów z wszystkich czterech imprez, poinstruowaliśmy, co mają mówić, gdzie byli, że byli na spotkaniu partyjnym partii Polskie Weto, że to było spotkanie służbowe, informacyjne. No i, no i klienci jak wychodzili, to nie, nie mogli się nadziwić zawziętości tych pań urzędniczek z sanepidu. I rzeczywiście tam były takie pytania do tych pań, ci klienci kierowali, czy, czy one po prostu w nocy mogą spać, czy, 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 czy umią się przeglądać w lustrze, robiąc coś takiego przedsiębiorcy. I one odwróciły to kota ogonem, no i oskarżyły przedsiębiorcę, że tam były kierowane e, groźby karalne. No to oczywiście sprawa jest umorzona, no bo nie, nie, nie mogliśmy e, oczekiwać innego rozwiązania. Natomiast i takie sytuacje były. No i dzisiaj pięknym finiszem tak naprawdę chyba zamykamy ten, e, ten okres i daj Panie Boże, żeby już nie nastąpił kolejny, e, kiedy składamy zawiadomienia do prokuratur. Ja tutaj znowu pokażę jeszcze bliżej Państwu, będzie widać napisy. Tutaj akurat mam przykład do okręgowego, do, do prokuratury okręgowej w Katowicach składamy zawiadomienie jako Fundacja Polskie Weto na działania akurat śląskiego sanepidu. Natomiast dzisiaj korespondencja wychodzi pocztą do wszystkich szesnastu miast wojewódzkich, do wszystkich wojewódzkich stacji sanitarno-epidemiologicznych, więc Więc rozpoczynamy tak naprawdę teraz etap rozliczeń i to, co bardzo chcę powiedzieć i bardzo mocno podkreślić, żeby to bardzo mocno, zwłaszcza teraz na końcu tej naszego, naszej audycji czy naszego spotkania wybrzmiało, to to, że drodzy Państwo, prosimy Was o to, żebyście Państwo włączali się do tej, do tych spraw jako, jako pokrzywdzeni. My umożliwiamy Wam to w ten sposób, że składamy, otwieramy te postępowania, składając te zawiadomienia. Natomiast już jutro na stronie Polskie Weto będzie wzór wniosku o dołączenie do tej sprawy właśnie jako osoba pokrzywdzona. To Państwu daje ogromne możliwości później w dochodzeniu odszkodowań, czy roszczeń odszkodowawczych, czy, czy na przykład y, jakichś y, zadośćuczynień. Natomiast y, z perspektywy takiego prokuratora, jeżeli on będzie miał takich wniosków naprawdę sporą, sporą ilość na biurku, to inaczej będzie podchodził do tego zawiadomienia niż, niż tylko zawiadomienie Fundacji Polskie Weto. Więc my wykonaliśmy ten pierwszy ruch, a ten, ten, ten drugi, ta odpowiedź będzie należała do państwa, żeby wypisać wniosek. No, wzór będzie przygotowany, czy już jest przygotowywany przez mecenasa i kwestia będzie tylko wypisania swoich danych i wysłania go do najbliższej okręgowej prokuratury. Najbliższej okręgowej, ważne, żeby to była okręgowa prokuratura, czyli w przypadku Śląskiego, no to, to Katowice, w przypadku Łodzi, no to, to Łódzka okręgowa prokuratura i dzięki temu będziemy mogli, mam nadzieję, doprowadzić do rozliczeń. Tym też w projekcie Norymberga się zajmujemy, dlatego też to zawiadomienie ma logo Norymbergi, także każdy urzędnik dostanie też informację, kim jesteśmy i czym się zajmujemy. I mam nadzieję, że to spowoduje uruchomienie jakichś procesów myśleniowych w głowach tych prokuratorów, bo wiemy, że wiele spraw jest zamiatanych pod dywan i, i umarzanych no, w taki no, czasem nawet sposób bezczelny.
Wspaniale, dziękujemy Ada-, Adamie, to, to jest kwintesencja. To jest właśnie to, na co po prostu, do czego zmierzaliśmy. Przekazujemy, tak jak u ciebie tutaj jakiś pogłos chyba powstaje, nie wiem, jak nas wszyscy słyszą, ale jest y, rzeczywiście ten krok teraz należy do was, drogie Polki, drodzy Polacy, drodzy rodacy. Także działamy, idziemy razem dalej. <clears throat> Być może gdzieś umieścimy jeszcze nagranie Gorzowa, bo Gorzów nagrał, ale nie zdążyliśmy się w tej chwili skomunikować, żeby też to nagranie Państwu udostępnić. Także Adamie, jeśli coś jeszcze chcesz powiedzieć na koniec?
Ja wam bardzo serdecznie dziękuję, tobie, Marcin, dziękuję, bo wiem, że wykonałeś kawał super świetnej roboty, żeby zebrać wszystkie te wyroki w jedno miejsce. To też nam pokazało pewien obraz, powysyłałeś zapytania o dostęp do informacji publicznej. No i bez tej roboty też nie, nie mielibyśmy tej, tego dzisiejszego spotkania. Także no, drodzy Państwo, wielkie, wielkie ukłony dla Was, no i dla całego studia, bo wiem, że tam problemy techniczne były z samego początku, więc cieszę się, że się udało to ogarnąć. No i co? No walczymy dalej o naszą Polskę, normalną, wolną Polskę, o normalny kraj, gdzie, gdzie przestrzega się przepisów. O nic więcej nie zabiegamy, tak? My po prostu upominamy się o to, żeby, żeby paradoksalnie, żeby rząd postępował zgodnie z prawem, który, które w jakimś sensie też stanowi. No okazuje się, że to obywatele muszą się upominać o to, żeby, żeby rząd przestrzegał prawa. No w takich czasach dziwnych żyjemy, ale dzięki temu, że, że, że są takie grupy, że są tacy ludzie jak wy, możemy to robić, także wielkie ukłony dla was. No i tak jak wspomniałem, zaglądajcie jutro w godzinach popołudniowych na stronę polskie weto kropka com, ale też na profil Polskie Weto na Facebooku, czy na profil Norymberga dwa zero. Tam będą do pobrania wnioski i będziemy, będziemy bardzo promować i zachęcać was do tego, żeby państwo w ten temat się zaangażowali i walczyli o swoje prawa.
Dzięki Adamie. Jeszcze Maciek chce coś powiedzieć.
I tutaj w pewnym sensie do Adama, a tu prośba jest do widzów, którzy oglądają, bo nie wszyscy pokrzywdzeni mogą oglądać. Przekazujcie te informacje znajomym, którzy zostali pokrzywdzeni, że jest taka możliwość i wspierając ich i przekazując tą informację, też jak gdyby pomożecie i sprawie, i tym ludziom, twoim przyjaciołom, znajomym.
O, bardzo ważne. Tak, to prawda. I tym ludziom. Tak, tak, to prawda.
Istotne. Dzięki, Maciek.
Dziękujemy ślicznie, dziękujemy pani doktor Katarzynie Radkowskiej, która dzisiaj z nami była, musiała opuścić, bo do pracy szła. Dziękujemy Maciej Witkowski, dziękujemy Grzegorz Płaczek, dziękujemy Adam Kania, dziękujemy wszystkim realizatorom, którzy tutaj dzielnie walczyli o to, żeby jednak się udała ta transmisja. No i nam się ta transmisja udała, także wielkie e, podziękowania. Dzięki.
No.
Szczęść Boże.
I wszystkim, przede wszystkim realizatorom, bo tak, którzy pomagali przy tym.
Tak jest, właśnie, właśnie.